Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno, ale dziś, jak w pierwszą każdą niedzielę, znaczy co ja mówię? <laughs> Dzisiaj, jak w każdą pierwszą niedzielę każdego miesiąca od dwudziestu siedmiu miesięcy, czyli od ponad dwóch lat, niesamowite. Dziś nie będę mówił o jednej grze, tylko o kilku i to o takich, o których już mówiłem. Bo dziś kolejny odcinek z cyklu Gdzie się podziały tamte gry? Czyli serii, w której, w której cofam się w czasie w pewien sposób. Patrzę na gry, które już recenzowałem i opowiadam wam, jak zmieniło się moje postrzeganie. I to <laughs> jest też seria, którą trochę schrzaniłem, bo pierwsze dwa sezony miałem świetne pomysły, jak je prowadzić i to wszystko doprowadziło, że trzeci sezon, w którym jesteśmy teraz, troszeczkę zagubił własną, <laughs> własną tożsamość i muszę go kleić i, i łatać taśmą, tak, taśmą klejącą. Ale pomysły się pojawiają. Wy podrzucacie różne pomysły. Niek- z niektórych może skorzystam, z niektórych nie bardzo, ponieważ jakby nie jestem w stanie. Ale dziś spróbuję, spróbuję dorzucić pewien element i jak znam swoje szczęście, to znowu będzie to moment taki dorzucenia tego elementu, który będzie overkillem. Tak? <laughs> Znowu dorzucam ten nowy element w takim momencie, kiedy tego nowego elementu będzie najwięcej, a potem to już będzie tylko w dół. No. Generalnie, przydługi wstęp, ale sami wiecie, gdzie jesteście. To, co się nie zmieniło, to fakt, że opowiem wam o grach, które recenzowałem rok temu. I powiem, czy cały czas są w mojej kolekcji, jak się zmieniło moje postrzeganie tych gier i tak dalej, i tak dalej. Cofnę się również do pierwszego sezonu i pokrótce wam powiem o grach, które wtedy były, w, gdzie się podziały tamte gry, ale tylko o tych, które nadal są w mojej kolekcji. Nie będę powtarzał całości, bo to bez sensu. To jest to. A trzecią rzeczą, którą dzisiaj zrobię, to jest coś, o co mnie zwykle pytacie, czyli jeżeli jakaś gra wyleciała z mojej kolekcji, to dlaczego? Zwykle tego już nie pamiętam, ale będę w tym cyklu również dorzucał dwie nowe informacje. Pierwsza to będzie taka, jakie gry wyleciały z mojej kolekcji w tym miesiącu, który minął, bo <laughs> gdzie się podziały tamte gry zawsze robię na ten miesiąc, czyli to będzie listopad, ale gry, które wyleciały, to będą gry, które wyleciały teraz w październiku ode mnie z kolekcji, ale też powiem wam o tym, jakie gry wleciały do kolekcji w październiku, co pojawiło się na moich półkach. Niektórzy, niektórzy recenzenci robią to w, przy jakichś tam swoich tygodniowych materiałach. Ja tygodniówek nie robię, więc po prostu dzisiaj tak w takim tym jednym miesięcznym walnę wam wszystko, co przyszło do mnie w minionym miesiącu.
No i będzie można patrzeć, <laughs> co się pojawiło w recenzjach, co się... Później będziecie się też dowiadywać, co wyleciało. No takie wiecie. Mam nadzieję, że to jakoś, że to jakoś siądzie, tak? Chyba powiedziałem wszystko. Chyba, chyba tak. No to co? Myślę, że możemy startować. Kanał GambitTV jest wspierany przez Mepel, sklep z grami planszowymi z Katowic. Zacne gry, zacne ceny, po prostu zacny sklep. I startujemy, startujemy od starych segmentów, czyli od segmentów pod tytułem Gdzie się podziały tamte gry. I dziś cofamy się do Gdzie się podziały tamte gry numer trzy. To był listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, chyba, jeżeli dobrze pamiętam. I tam było szesnaście, szesnaście gier w trakcie tego odcinka omawianych. Natomiast dzisiaj, do dzisiejszego odcinka dotrwały cztery w pewnym sensie. No powiedzmy sobie trzy i pół, tak? Bo pierwszą z tych gier są minerały. Minerały, które do, mają u mnie nadal ósemkę i są grą, w którą ja bardzo chętnie zagram, ale są tą połówką, bo nie mam ich w kolekcji. Nie mam ich w kolekcji, bo trafiły do mojej mamy. Tak? I leżą u mojej mamy i tam czekają na ewentualne zagranie. Ale tak jak powiedziałem, zawsze i chętnie, jeżeli mama będzie chciała ze mną w minerały zagrać, to ja usiądę i zagram, bo nadal podoba mi się i wykonanie, i podoba mi się pomysł, i, i to wszystko, co tam, co tam się dzieje. Lubię tego typu abstrakty po prostu, tak? E, <clears throat> więc, e, więc minerały nadal są w moim serduszku i w jakiś sposób w mojej kolekcji, tak? E, takiej, wiecie, rodzinnej. O. Kolejna rzecz, kolejna rzecz, która pojawiła się w tamtym odcinku, to był Brass. Brass Birmingham. Wiecie, o co chodzi, ten biały Brass, tak? Brass Birmingham. Dobra, nawet nie będę próbował, bo znowu się... <laughs> Ja wiem, ja wiem, dobra, nieważne. Brass, ten biały. Tak? Biały? Biały, bo czarny to jest Lancashire. To mi się udało powiedzieć. Dobra. Brass, który, z którym miałem problemy, tak? Z którym miałem problemy, nadal gdzieś tam mnie uwiera to czyszczenie planszy i, i to było takie, kurde, tyle się starałem, teraz muszę to wyczyścić, teraz muszę tam się bawić od nowa, no, no nie. Niemniej jednak podoba mi się swego rodzaju czystość tej gry, to jak ona fajnie płynie i, i jak fajnie się w nią kombinuje.
I, i Brass nadal jest w mojej kolekcji. To było osiem i pół i nadal gdzieś te osiem i pół siedzi. Co ciekawe, udało mi się zagrać niedawno, znaczy niedawno, no we wrześniu udało mi się zagrać w Nukleum. I, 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 i nie wiem, czy jakbym nie zagrał więcej w Nukleum, to jakbym teraz patrzył na Brassa. Tak? To jest, to jest dla mnie taka gdzieś myśl, która, która gdzieś mnie pali w głowie. Ale, ale nadal Brass, Brass robi coś fajnego z moim mózgiem, jak w niego gram i, i, i bardzo mi się Micha cieszy, kiedy, kiedy jestem w stanie, kiedy mogę do Brassa usiąść. Więc Brass nadal jest w mojej kolekcji. Czy go widać tu? Nie, nie widać go na tym, na tym ujęciu, stoi trochę wyżej. I jest to osiem i pół. Kolejna gra, o której mówiłem w tamtym odcinku i która nadal siedzi w mojej kolekcji, to Cubitos. Cubitos, czyli taki wyścig <laughs> dziwnych zwierzątek po planszy, napędzany customowymi kośćmi, które to customowe kości są napędzane, które są napędzane różnymi kartami. Mega losowy, z niesamowitą głupotą, taką, ale taką, ja wiem, że to, to jest złe słowo, ale to jest taka pozytywna głupotka, tak? Niesamowita gra, po prostu niesamowita gra, jeżeli usiąść ze znajomymi i sobie pyknąć i się dobrze przy niej bawić. I ja się nadal przy Cubitos dobrze bawię. Teraz wyszedł dodatek, który, znaczy pojawił się dodatek, bo on był na Kickstarterze, nie pamiętam jego tytułu. Niestety, z tego co wiem, nie będzie go po polsku, przynajmniej nie ma takich planów i bardzo tego żałuję. Tam się pojawiło, tam się chyba pojawiły, pojawił nowy kolor kostek, ale na pewno pojawiły się jakieś karty do tych kostek, które już są. I, i ta zabawa jest jeszcze bardziej szalona, jeszcze bardziej chaotyczna, jeszcze bardziej porąbana i, i po prostu jeszcze bardziej fajna. Więc Cubitos było osiem i pół, nadal jest osiem i pół, jest w mojej kolekcji. Co prawda nie wiem, czy będę zdobywał, próbował zdobyć sobie dodatek, bo owca Ania z naszej grupy ma Cubitos z dodatkiem i jej się też bardzo podoba i raczej nie będzie się pozbywać, a jeżeli by się pozbywała, to ja ten dodatek od niej sobie zgarnę i tyle. I ostatnia gra, która została z tej całej ekipy, ja mam nadzieję, że ja dobrze to sprawdziłem, bo jak, jak coś schrzaniłem, to już w ogóle będzie dramat. Ostatnia gra, a w zasadzie gry, które zostały z tamtej ekipy, ekipy to Oriflamme. I tutaj ciekawostka, ponieważ kiedy kręciłem, gdzie się podziały tamte gry, odcinek trzeci, to Oriflamme miało dwie części i mówiłem, że wtedy wyjdą sojusze jeszcze i coś takiego i ja będę bardzo chciał. I tak, sojusze również mam w swojej kolekcji. Nie recenzowałem sojuszy, bo <laughs> recenzja Pożogi i recenzja sojuszy to, tak jak mówiłem wcześniej, to byłoby kopiuj wklej recenzji podstawowej wersji Oriflamme.
Niesamowita gra, to jest dla mnie nadal dziewiątka, tak jak mówię, jest w mojej kolekcji. Trochę szkoda, że te karty, te karty są tak blisko siebie, znaczy one się różnią dość wystarczająco, ale niektóre są zbyt blisko siebie. Natomiast bardzo mi się podoba to, jak robi się zestawy, także te trzy gry można ze sobą połączyć i jest specjalny przepis na zrobienie własnego zestawu do zagrania sobie partyjki w Oriflamme, tak żeby to cały czas miało ręce i nogi. Bardzo przyjemne, chociaż trochę upierdliwe, upierdliwe w setupie, jak na tak małą grę, tak, która składa się tylko z kart i masz ich dziesięć i tyle. Ale nadal Oriflamme jest, będzie, bo jest super proste i super fajne i super złośliwe, więc dziewięć, dziewięć, wszystkie trzy leżą u mnie tam u góry, na półce. No dobra, i to było, gdzie się podziały tamte gry, odcinek trzeci, trzeci, trzeci. To teraz przechodzimy do tego, co recenzowałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w listopadzie. Hej. I tam były trzy tytuły. I pierwszym z nich było Carnegie. Carnegie od Rebela. Bardzo sprytny Euras, który ma kilka fajnych mechanik i, i który mega mi się spodobał. Dałem mu na ten czas osiem i pół. I to jest, to, to jest, to jest ten Euras, który z tego, z tego rodzaju, który mi się podoba. On nie jest jakoś mega przekombinowany, jak się na niego spojrzy. Znaczy, okej, trochę tam tych zasad jest, ale te mechaniki jakoś fajnie działają. To wszystko dość sprawnie, sprawnie hula. I, i Carnegie jest tytułem, do którego ja naprawdę chętnie siadam z tą swoją mechaniką podążania, z wyborem akcji i dobra, ja wybieram akcję, wy też to robicie, więc ja sobie wybiorę tę akcję wtedy, kiedy mi najbardziej pasuje, a wam najmniej, o ile jest taka możliwość. I to mi się mega podoba. Mam też dodatek, w którym pojawiły się, pojawiły się tam możliwość rozlosowania tych projektów dobroczynnych. Pojawiło się mnóstwo fajnych rzeczy, które, które po prostu zwiększają regrywalność. Ja lubię takie dodatki. On nie jest jakiś tam wielki, pudełkowy, to tam to było nieduże, ale, ale robi, ale robi robotę. Więc Carnegie osiem i pół było, osiem i pół jest, mam dodatek. Ta gra się raczej nigdzie nie wybiera. Jak tak sobie patrzę, pewnie mam gry, które robią podobne rzeczy, może nie w stu procentach mechanicznie, tak, ale podobne rzeczy, które robi Carnegie, Ciężkościowo, tak, takim feelingiem, ale nie, Carnegie raczej się nigdzie nie wybiera. Druga gra to był, to był Władimir Suchy, który próbował uciec z planety, czyli ewaku-, ewaku-, <laughs> ewakuacja. Matko, co ja mam dzisiaj z tymi, z tą angielską wymową, to tego nie wiem. Ewakuacja w każdym razie. Ewakuacja, bo wydał to portal po polsku, ja miałem wersję angielską i Władimir Suchy dostał ode mnie siedem i pół. Tam było sporo ciekawych elementów. Jak sobie spojrzałem na to, to też tam były takie elementy, które może były mniej ciekawe, na przykład te stadiony z bani trochę, ale sam koncept przenoszenia zasobów z jednej planety na drugą, tak, żeby, żebyśmy utrzymali swoją produkcję, tak, że, żeby wyważyć ten moment, kiedy, kiedy można jakby zamknąć produkcję na starej planecie, ale mieć jakąś srogą produkcję na nowej planecie, żeby tam móc robić, a wiecie, żeby nie przestać za szybko móc robić. Co ja gadam? Ja po prostu... To jest dramat. To jest dramat, jak ja dzisiaj się wysławiam. Nie wiem, coś się, co, <laughs> co jest grane. Chodzi o to, że bardzo fajny, fajny pomysł z wyczuciem momentu, kiedy jeszcze trzeba, tak, kiedy chcemy nadal produkować na starej planecie, bo tam coś można robić i przewozić. I kiedy to zamknąć i w jakim tempie roz, roz, rozbujać tę nową planetę. Mega przyjemna rzecz, tak? Trochę łamigłówka, trochę łamigłówka, oczywiście, optymalizacyjna, ale sprawia frajdę. Ja dałem siedem i pół ewakuacji i ewakuacja nadal ma u mnie siedem i pół i tam sobie gdzieś na dole w mojej kolekcji cały czas leży. I ostatnia gra to e, duchowy sequel Scythe'a, tak? Jakby, czy tam może nie duchowy, ale taki fabularny sequel Scythe'a, czyli Ekspedycyje. Ekspedycje, które, które starały się być, znaczy chcą być grą taką, gdzie eksplorujemy, gdzie mamy przygody, chyba coś takiego. Natomiast, no nie wiem, jakoś, jakoś siadły tak mech. Nie było, nie było dla mnie w tej grze nic pociągającego, nic, co by sprawiło, że, że czułbym ekscytację na myśl o zbliżającej się ekspedycji, tak? Ekspedycje dostały ode mnie pięć i pół. W pewien sposób są nadal w mojej kolekcji, choć już się tej gry pozbyłem, tak? Już zmieniła właściciela, ale właściciel dopiero ją odbierze. Nowy, tak? Więc ekspedycje jeszcze u mnie leżą. Udało mi się zagrać w nie jeszcze, ale tak, żeby zobaczyć i to nadal jest pięć i pół. Jakby serce mi nie drga na myśl o zbliżającej się podróży w ekspedycjach.
I to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o ten stary segment, tak? Czyli, wiecie, zmiana mojego patrzenia na gry, które recenzowałem. Przejdziemy do segmentu nowego i... <laughs> I wiecie co? Nie wiem. Dzisiaj zacznę może od gier, które w październiku, bo teraz już będę mówił o minionym miesiącu, bo jakby nie wiem, co się stanie w listopadzie, tak? Jakby mo- mogę mówić o tym, co wiem. Najpierw powiem, co opuściło moją kolekcję, ale jednocześnie powiem wam, co przyszło w pewien sposób, bo najpierw powiem to, co opuściło, potem powiem, co przyszło, ale tutaj opuściła moją kolekcję jedna gra i to była wymiana, więc od razu powiem, co przyszło, tak? Opuściła kolekcję bardzo szybko Duna, Wojna o Arrakis. I to w zasadzie nie dlatego, że pomimo tego, że powiedziałem o siedem, oho, i teraz wiesz, wy, wiecie, wypycham, to nie tak, że chciałem się tej Duny jak najszybciej pozbyć, tak, że fuj, paliła mnie w ręce i w oczy. Ale przeczytałem jeden niepotrzebny post, znaczy niepotrzebny, nie wiem po co go czytałem. Ktoś, było pytanie w Mathandlu, w wątkach mathandlowych, kiedy nowy Mathandel, bo może rzeczy S N-owe by się zaczęło wymieniać, bo ktoś tam napisał, a że mi nie siadły dwie rzeczy z S N. Ja zapytałem, co? I dowiedziałem się co, i tak rzuciłem, zgłupia frant, naprawdę. To może, to może Duna, Wojna o Imperium, Wojna o Arrakis za te dwie. I gość odpowiedział, okej, jakby spoko. A ja odpowiedziałem, dobra, <laughs> to lecimy z tym koksem, jakby luz, tak? Więc Duna, Wojna Arrakis poleciała z mojej kolekcji. Tak jakby w pewien sposób przypadkiem, no. A za Dune wjechały dwa tytuły. Pierwszym jest Windmill Valley, czyli, czyli Wiatrakowo, które zostanie wydane niedługo, znaczy w przyszłym roku pewnie po polsku, przez nowe wydawnictwo Gramatury, jeżeli dobrze pamiętam. Więc wjechało Windmill, Windmill Valley i drugą grą, która przyjechała w miejsce Duny, jest Phoenix New Horizon. No bo słuchajcie, październik był, a w październiku było Essen, więc jakby wiecie, co będzie na liście gier, które przyjechały do mnie w październiku. dziewięćdziesiąt procent to będą S N-ówki. Nie oszukujmy się, tam może z dwie będą inne niż gry z Essen. Ale Windmill Valley było na moim radarze. Nie kupiłem jej, bo nie kupiłem w tym takim szale zakupowym S N-owym, ale jak się udało trafić, to, to chętnie. Natomiast Phoenix New Horizon przypadkiem. Tak? Znaczy wiem, o czym ta gra jest, wiem mniej więcej, jak działa. Nie miałem jej zupełnie na radarze, ale spoko, jak jest, to, to niech będzie. Tak? Jak jest okazja, to zobaczymy.
Natomiast inne rzeczy, które przyjechały do mnie i, i są S N-owe w dziewięćdziesięciu procentach, i to były te duże zakupy, które robiłem, tak? To były duże zakupy, które robiłem. Kilka gier kupiłem przez pośredników bezpośrednio na S N. Część przyjechała do mnie z planszostrefy, z tej zakładki S N dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na kilka jeszcze czekam i one się pojawią w listopadowym, znaczy tam wiecie, w tym listopadowo-grudniowym odcinku, gdzie się podziały tamte gry. Ale do mojej kolekcji trafiły, tam leżą. <laughs> Po prostu tam jest taki sztapel, nie? Shackleton Base, czyli o budowaniu bazy na Księżycu. Wygląda bardzo ciekawie. Deep Sea Adventure Boost. Okej, to nie jest S N-owe wydanie, bo Deep Sea Adventure Oink to jest stara gra. Na S N było tam to wydanie z dodatkowymi kostkami. Mała, szalona gra po prostu. Deep Sea Adventure bardzo lubię i skoro mogłem je sobie kupić na S N, to sobie je kupiłem. Andromeda's Escape. Nie mylić z Andromeda's Edge, to jest o tym, jak statki muszą uciekać do jakiegoś tunelu warp, bo dzieją się złe rzeczy. Zagrywamy karty, przeskakujemy z pola na pole i staramy się uciec. Nie wiem, nie grałem jeszcze, ale... <sighs> Ale po drodze stało się coś, co wbiło mi nóż w serce i... <laughs> Ale to jak będę kiedyś mówił więcej o tej grze, to, to, to się dowiecie. Zresztą pewnie się dowiecie wcześniej od kogoś innego. Kolejna, edy- kolejna rzecz, Flatiron. Tak, powiem to dobrze, nie będę mówił Flatiron, bo ktoś tego będzie słuchał i umrze. Flatiron, czyli dwuosobowa gra o budowaniu takiego fajnego budyneczku w Nowym Jorku? Nowym Jorku chyba. Big Apple to Nowy Jorek. Nowy Jorek, no. Prze- trochę przestrzenna, bo budujemy ten budyneczek tak sobie do góry i całkiem, całkiem spoko, tak? Udało mi się już zagrać. Wystarczy, tyle, tyle, te, tyle tego. Seven Empires, MacGertz i nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest nowa wersja, tak, czy nowa wariacja na temat Imperiala, czy też Imperiala dwa tysiące trzydzieści. Wiecie, tej gry, gdzie nie gramy generalnie jakąś frakcją, tylko kontrolujemy te frakcje, te, te, te siły w, na świecie za pomocą pieniędzy. I, i robimy nimi rzeczy i to, że ja dzisiaj kontroluję, nie wiem, w tym, w Imperialu dwa tysiące trzydzieści, że dzisiaj kontroluję Unię Europejską, to nie znaczy, że w kolejnej turze ktoś inny nie będzie jej kontrolował i nie wykorzysta tego, co ja zrobiłem do swoich celów. Seven Empires, cofamy się trochę w czasie, z tego co widziałem.
No i, i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie się działało. Power Grid Outpost, czyli kolejny, kolejne wysokie napięcie, tylko takie w kosmosie i troszeczkę ze zmienioną, ze zmienioną mapą. To nie jest nowa mapa, tak? Nową mapę też mam, ale to nie jest nowa mapa do wysokiego napięcia, to jest zupełnie nowa gra. Z bardzo podobnym trzonem, ale tam jest na przykład losowanie, losowy rozkład kosztów połączeń na mapie. O tak. I nie ma paliw, tam są chyba tylko ludzie. To źle zabrzmiało, ale wiecie, o co chodzi. Intarsja, Intarsja to jest kolejna rzecz, którą sobie, która przyleciała do mnie. Intarsja to jest drewniany Azul, tak chyba można to najszybciej określić. W Azulu kładziemy płytki w toalecie, na ścianie, w Intarsji kładziemy tą, kładziemy panele na podłodze we francuskich knajpach. Jakby tyle, tyle z opisu. Kolorowe, abstrakcyjne, czego chcieć więcej. Kolejna rzecz, Stevens. I Stevens wjechał do mnie tak na ostatnią chwilę niemalże. Jest to coś o produkcji szkła. Wygląda dziwne, dziwnie, ciekawie, jest Eurasem, robi się punkty, przewala się zasoby, jakby dla mnie spoko. Czego chcieć więcej, tak? Zobaczymy. Kolejna rzecz, bardzo głośna, czyli SETI, Search of Extraterrestrial Intelligence. Lucky, nie, nie Lucky Duck Games, co ja mówię, Czech Game Edition. Tomas Holek, on chyba jakieś, on był chyba debiutantem na tym, na tym Essen i wydał trzy gry, które wszyscy wow, szok i niedowierzanie. SETI, duża gra, mózgożerna gra, kolorowa gra, z ruchomą planszą, z mnóstwem kart, które mają wiele rzeczy do zrobienia. No wygląda obłędnie i też trafiła do mojej kolekcji. I ostatnia rzecz, no właściwie dwie ostatnie rzeczy, bo jedną jest dodatek do Apiary, Extending the Hive. I to nie, to nie jest z Essen, to przyjechało do mnie bezpośrednio od, od Stonemaier Games, ale razem z dodatkiem do Apiary przyjechało też, i muszę to sobie przeczytać, bo mylę się w tym tytule, Stamp Swap. Czyli znaczkomania. Znaczkomanię wydaje Phalanx u nas, ja mam Stamp Swap od, od Stonemaier Games, a mylę się, zawsze mówię Swamp Stamp, nie wiem dlaczego. <laughs> Zatrzymaj się na bagnie. Czyli generalnie gra o zbieraniu znaczków. Tak, gry planszowe, znaczki, to te, wiecie, emocjonujące hobby. Więc to są rzeczy, które przyjechały do mnie. To też oznacza, że prawdopodobnie w listopadzie będzie dużo informacji o tym, co ode mnie wyjechało z, Co ode mnie wyjechało z kolekcji, bo muszę mieć na to miejsce, a naprawdę te gry leżą tu przy łóżku i wystają ponad łóżko. Tam w małym pokoiku też leżą już na podłodze i ja muszę to ogarnąć. Po prostu muszę, więc będę się pozbywał sporej części gier z mojej kolekcji, tak żeby to upchnąć na półkach. A potem zobaczymy. No dobra, słuchajcie, to tyle. <laughs> Poszło. Jakoś poszło, nie? Jakoś poszło, ośle. E, <laughs> e, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za, za to, że nadal tu siedzicie, oglądacie. Zobaczymy, jak zażrę trzeci sezon, gdzie się podziały tamte gry. E, może kiedyś go tam na chwilę odpuszczę, żeby znowu zebrać siły na, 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 na resztę. Zobaczymy. Tak czy inaczej, dzięki wielkie, że nadal tu jesteście, nadal mnie oglądacie. Jak zwykle lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, zaglądajcie na Facebooka i na Instagram, linki w opisie. Jeżeli podoba wam się to, co robię, możecie postawić mi wirtualną kawę, link w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo, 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 bardzo podoba wam się to, co robię, to to co? To możecie wesprzeć mnie na Patronite. Link pewnie zapomnę go wstawić tu, ale na dole chyba nie zapomnę, bo on tam jest tak defaultowo. Więc zerknijcie, co tam się dzieje. Dołączycie może, jeżeli zdecydujecie się, to dołączycie do grupy rewelacyjnych osób, które, które co robią? Które wspierają mój kanał. To jest jakiś dramat, co tu się dzisiaj dzieje przed tą kamerą. To jest po prostu niewiarygodne. Niewiarygodne, co ja robię. Dobra. Wspierają mój kanał. <laughs> Te świetne osoby i ta grupa wspierają mój kanał. Czasami mają wpływ na to, co się dzieje. I to zobaczycie niedługo, że mają wpływ na to, co się dzieje na tym kanale, bo no bo będą mieli wpływ na najbliższe dwa na pewno materiały. Zobaczymy, czy jak się wyrobię, to trzy, a jak nie, to ten trzeci gdzieś tam. Ale mają wpływ. Więc tyle, tak? Ale gorąco zachęcam was też do tego, żebyście oglądali innych recenzentów. Tych, którzy robią materiały wideo, podcasty, piszą na blogach. Każdy z nas inaczej podchodzi do gier planszowych. Każdemu z nas inne rzeczy się podobają i nie podobają w tej samej grze. Każdy z nas da wam inną opinię o tej samej grze planszowej. Nadal jednak to wasza opinia jest najważniejsza. Nie to, co ja mówię. Nie to, co mi się podoba, czy nie podoba. Nie to, jakie mi się gry podobają albo nie podobają. Ważne jest to, co wam się podoba. To wy decydujecie, co chcecie kupić, w co chcecie zagrać. Wy, nie ja. Nie, ja wam nic nie będę narzucał. Wy sami o tym decydujcie, ale zawsze warto posłuchać różnych opinii. Warto też róż- posłuchać o różnych grach, bo będziemy wam o różnych grach opowiadać. Tacy już po prostu jesteśmy, ale to, do czego chcę was przekonać, to do tego, żebyście grali. Dużo grajcie, namawiajcie innych do grania, bo to jest rewelacyjna metoda na spędzanie wolnego czasu. Chła, dojechałem do końca. Tyle na dzisiaj, dzięki wielkie, do narazie.